Aha, pierdolę. Dobra, dalej kurwa, zaczynaj się rundko. Okej. Witam was wszystkich serdecznie, e, kurwa, e, znaczy serdeczny szwagier dla was wszystkich z tej strony Kruszakus. Niestety jestem troszeczkę zakatarzony i będzie troszeczkę kiepsko mnie słychać i... E, o, kurde, e, konik, czekajcie, zrobimy, zrobimy mu masaż okrężnicy i troszeczkę, dobra, już po masażu. Mam nadzieję, że mu to troszeczkę pomoże z zatwardzeniem i tak dalej. O, kurde. Jakieś szwagry się tutaj pojawiły. Kurde, ma mała zabawa na mieście będzie. Ech, dobra. Słuchajcie, jestem troszeczkę zakatarzony dzisiaj, także wybaczcie, ale no nie będę dzisiaj specjalnie ten rozmowny czy coś w tym stylu. I, i nawet jeżeli ta rundka wyjdzie chujowo, nawet jeżeli będą po prostu lagi, ścinki i w ogóle, to nie będę mieć zbytnio czasu, żeby dograć następną i uuu, kurde, I E G na piątym poziomie to jest jednak, uuu, kurde, ale szwagier poleciał, nie? E, I E G na piątym poziomie to jest jednak kurwa zajebista sprawa. Nie wiem dlaczego wy się, wy się tak bardzo kurwa jaracie tym Frenzy Fire'em! O, kurde, blisko było. E, skoro tak naprawdę... E, oj, oj, kurde, co tu się dzieje? Oj, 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 gdzie są kurwa żołnierze? Oj, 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 a, kurwa, nie udało się. Ach, dobra, trudno. No jeszcze lasera ma, kurde, nubek pieprzony. No co za kurde szmata, czekajcie. O, jest kurwa szwagier, pociśniemy go. Kurwa, gdzie uciekasz, ziomuś, nie? A, nie, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. O, jest, kurwa, zajebiście. E, słuchajcie, wy to oglądacie na pewno w sobotę, e, w piątek, e, w piątek na pewno raczej niczego nie będę wrzucał z tego prostego powodu, że jak tylko nagram tę rundkę, to idę zajmować się przygotowaniami e, e, na P G A. Muszę sobie e, wyczyścić ciuchy, znaczy wyczyścić, wyczyścić ciuchy, e, muszę je, nie wiem, wyprać, e, przygotować majtasy, skarpety, skarpetcy, ta, e, buty, kupiłem sobie buty specjalnie na P G A za dwieście piętnaście złotych. Także, bo, bo Hendel też kupił sobie buty, to stwierdziłem, że nie będę po prostu odstawał, nie? I też sobie kupię fajne buciki. O, a kolega chyba z dualami ciśnie, bo kurde tego Andrew coś tam Wana rozjebał dosłownie w pół sekundy w locie. Zajebiście, jeszcze woli shota załapał pewnie. A, kurde. Tylko troszeczkę mi nie idzie i troszeczkę na tym serwerze laguje. W ogóle e, po tym ostatnim update'cie, nie wiem czy zauważyliście, ale o, kurwa, ale beczka. E, po tym ostatnim update'cie, który jest po prostu tragiczny, e, no, no gra delikatnie zaczęła troszeczkę bardziej lagować. A jak, jak kurwa mi Axon pokazał, e, znaczy nie, nie Axon albo Patryk, e, Prostil, ta, ten z Akademii, <coughs> ten z Akademii B F H, o, to e, powiem wam, <coughs> sorry, to powiem wam szczerze, że po prostu jak zobaczyłem e, wczoraj te outfity, które dodadzą na Halloween, to po prostu myślałem, że się osram. Takie kurwa gówno wypuścić, to jest po prostu kurwa żal w chuj, nie? Naprawdę, żal w chuj. E, jakieś gówniane stroje klaunów, jakieś kurde pseudo fiddlesticks z jakąś kurczę, nie wiem, szmacianą maską, e, maski wiedźm czy coś w tym stylu i wytyfy.
Wytyfy, Big Bang na jednej osobie. Kurwa, Battlefield Heroes, nie? Ech, dobra, nic, nieważne. Zajebiście, będzie może, będzie może jakiś frag do montażu. A, czy to było chujowe. E, w każdym razie, no po prostu te, te, te nowe outfity to jest tragedia. Błagam was, nie kupujcie tego, nie wspierajcie tej gry w taki sposób. Po prostu, ach, czekajcie. A, kurwa, uuu! Kurde, krytyka jeszcze załapałem, zajebiście. Kurwa, to mi się podoba. A, kurde, jakiś volley shot będzie? Czekajcie, a, chyba nie. Ale kegiem rzucę. A, ktoś mi go ukradł. Nieważne, dobra, spróbujemy tego ubić, ale... A, tarcza, nie. Kurwa, serdeczna tarcza, szwagier i kurwa się nie udało, nie? Że wracając do tych outfitów, no po prostu, no, no żal, no żal totalny i kurwa, żal też, że zajebali na miasto, nie? Dobra, dobra, jakoś postaram się, postaram się jakoś tę flagę odzyskać. Może w pojedynkę. Oj, oj, kurwa, oj, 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 kurwa, I E G. Tak, taka ma, mała prowskazówka dla was wszystkich. I E G na piątym poziomie, znaczy na każdym poziomie, e, pożera e, pociski, znaczy nie pożera do końca pocisków z samolotów, ale za każdy pocisk z samolotu, wystrzelony z samolotu, jaki, o, o, taki ten, wchłoniecie, dostajecie ten, e, jakieś punkty życia, prawda? Czyli na piątym poziomie I E G za każdym razem jak ktoś strzeli, to... E, wesoły Romek, kurwa, zeszczelony. Jak, za każdym razem jak ktoś w was strzela, to po prostu dostajecie obrażenia od tych pocisków, ale one mają tam jakieś przypisane, że to są, że to są eksplozyjne e, pociski, tak żeby po prostu e, ten, zadawały obrażenia czołgom, a z racji tego, że jest to broń wybuchowa, tak, tak jakby, tak, dokładnie tak samo jak beczka, T N T, granaty i tym podobne, to może zostać pochłonięta przez I E G i I E G na piątym poziomie także leczy was za każdym razem, kiedy ktoś napierdala do was z samolotu, także taki protip, bardzo przydatna abilitka, jeżeli jesteście na dużej mapie i zaczynają do was strzelać z samolotu. Ale niestety nie działa to na helikopter, co jest kompletnie pojebane, biorąc pod uwagę to, że helikopter, he, helikopter jest O P! Kurwa, ja tutaj nikogo nie widzę niestety. Kurczę, troszeczkę się, troszeczkę się akcja spowolniła, nie? Kurde, przypomniał się ten tekst w podrywaczach. Pamiętacie może podrywaczy? Kurde, stare, dobre pornole polskie, dziesięć lat temu jakoś mniej więcej. Pamiętam jakiś tam, była tam jakaś Magda czy coś w tym stylu, taka jakaś, kurde, e, pornogwiazdka polska. I ten, kurde, koleś taki śmieszny blondynek w okularach, tam ona go tam, wiecie, zaczyna rozbierać, dobiera się mu do, do, do sprzętu i tak dalej, a on tak, wiecie, jeszcze taki oklapnięty i w ogóle, e, a ona tak do niego, a on, on tak, wiesz, on, on, tak wiecie, e, śmieje się do niej i a, to luźno się akcja zaczyna, nie? <laughs> Czy jakoś tak to było, nie? Jakoś tak to kurwa było, dobre to było chuj, nie? Kurwa. Po prostu podryw na hydraulika, podryw na, e, na nie wiem, na informatyka, podryw na, podryw na rolnika, podryw na sprzątaczkę, podryw na po prostu wszystko, nie? W podrywaczach po prostu każdy sposób na poderwanie i zaruchanie dupy był, był zajebisty, nie?
W ogóle ja muszę opowiedzieć wam o takiej lasce, którą ostatnio wyczaiłem na YouTubie poprzez Hendela. Iwuncia czy Iwoncia, czy coś w tym stylu. No po prostu laska ma takie kurde zajawki, jeżeli chodzi o jakieś porady dla gimbusów seksualne. Masakra, nie? Nie, nie już nie, już nie będzie doktora Rochakusa, po prostu e, moje porady to jest po prostu nic w porównaniu do, e, do tego, co ta laska odstawia. Po prostu zajebista, naprawdę zajebista jest, nie? Ta, taka po prostu taka suczyca typowa. Gdyby było, gdyby było więcej takich lasek jak ona, to nie dość, że YouTube byłby znacznie ciekawszy, a nie kurwa przez cały czas jakieś pedalskie vlogi czy coś w tym stylu. To na dodatek jeszcze y, prawdopodobnie żaden facet nie musiałby korzystać z usług prostytutek, bo wszystko miałby po prostu pod ręką, nie? Naprawdę, kurwa. Po prostu, no, no, no kurde, nie wiem, emporium, emporium seksualności, nie? E, e, emporium seksu z, z tą laską jest zajebista sprawa. Dam chyba link do, do, do jej kanału w opisie czy coś w tym stylu. Dobra. E, obejrzymy sobie jeszcze tylko tabelę wyników i ja się będę z wami żegnał, nawet nie najgorszy wynik, e, a, a i tak chujowo troszeczkę mi się grało. Dobra, e, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo i może nawet do zobaczenia na P G A. Yo, trzymajcie się, na razie, yo!